Siemanko, ja jestem Tritsus i słuchajcie, dzisiejszym odcinkiem powracamy do naszej ulubionej serii z Lucky Blocków, czyli potworny Lucky Skyblock Challenge. Dzisiejszym potworkiem, którego wam przedstawię, jest krówka z Lucky Blocków. Nie wiem, czy wyszła ona dobrze. Myślę, że w sumie nawet odwzorowałem krowę i nawet nieźle to wyszło. Tutaj mamy fidget spinner z dawnego odcinka, ale to nieważne. Na samym początku, jeżeli chcecie, żeby Lucky Blocki znowu pojawiały się często na moim kanale, to słuchajcie, zostawcie po prostu łapkę w górę, o taką łapeczkę w górę zostawcie, a ja zabieram się już za po prostu ogarnianie tych bloczków. Zobaczmy, najpierw potrzebny nam jest, słuchajcie, nic się nie zmieniło i jak zwykle potrzebny nam jest bedroczek, okej. Okej, mamy bedrock, zrobimy sobie spawn pointa, żeby być bezpiecznym, żeby, kurde, po prostu normalnie było wszystko jak najlepiej. Okej, więc zróbmy sobie spawn point. O, mikrofon mi zasłania w ogóle czy co ja piszę i w ogóle. Dobra, game rule już chyba jest zrobiony w ogóle, bo już na tej mapce kiedyś nagrywałem, ale w sumie mogę wam pokazać tą komendę. Jeżeli ktoś by zapomniał, to zawsze przy Lucky Blockach wpisuje się game rule keep, tutaj i z dużej <laughs> inventory true. I wtedy słuchajcie, jak spadniecie i się zabijecie, albo generalnie jak się zabijecie, to itemki z was nie wypadają. Uuu, więc możemy normalnie cały czas może nas rozwalać jaki chce, słuchajcie, w ogóle Lucky Block, a jak wiecie, Lucky Blocki są naprawdę zdradzieckimi bloczkami, więc ja bym się, szczerze mówiąc, trochę bał, no nie zaprzeczam, nie będę tutaj okłamywał, troszkę się boję tego otwierać, ale weźmy sobie w takim razie Game Modzika 0 i już możemy tutaj zacząć ogarniać sobie normalnie, nie wiem, od czego zacząć. Pierwszy raz w ogóle coś, co zrobiłem, ma uszy takie, więc to jest bardzo wyjątkowy opening. W skrzynce, a no nic nie... Co? Co się stało? Czemu tu się kantorek do Knesa zrespił? Nie! Zostawcie mnie! Uuu, co jest? Jakieś zatrucie mam. Co się dzieje? Chwila, otwórzmy bloki wokół i rozwalmy to, rozwalmy to. Czemu? Co się dzieje? Rozwalmy to szybko! Proszę, ja nie chcę... Ja nie chcę... Ja nie chcę tego mieć! Nie, ja skaczę... O! Chwila, czy ja właśnie przestałem to mieć i wtedy skoczyłem? Czy ja jestem normalny? O, i zobaczcie, bloczki nam wszystkie zostały generalnie. Nie, ja nie wiem, co ja w ogóle zrobiłem. W każdym razie to był najgorszy beacon, jakiego kiedykolwiek spotkałem. Nie wiem, jakim cudem skrzynka otworzyła w ogóle Lucky Blocka, chyba że to aktywuje jakoś. Nie, skrzynka nie aktywuje tego. Uuu, diamentowe siodło. Mam nawet na ferajnie takie, ała, o nie, one zatruwają. Czemu tutaj wszystko jest dla mnie takie niemiłe? Czemu ja skoczyłem wtedy, gdy już wszystko było okej.
Główko! Oh yeah! Widzieliście? To się nazywa... Wow! Nie wiedziałem, że główka w ogóle rozwala takie coś, czyli to... Wow, to jest naprawdę fajna ciekawostka, którą warto w sumie wiedzieć. Czy to... Dobra, ten beacon na szczęście już nic nie robi. Tutaj co nie ma napisu. O, what the fuck, man? Nie rozumiem. Tutaj mamy, wow, lucky bloczki zwykłe, bo lucky bloków zwykłych tutaj dzisiaj nie postawiłem w ogóle, więc możemy sobie zwykłe lucky bloki teraz otworzyć. O! Dobra, łuki, strzały to na pewno nam się przydadzą. Ciekawe, czy jakieś krowy będą wypadać, bo w sumie to jest krowi lucky block, więc nie wiem. Mogłyby wypadać. Co to? U! Go, go! Szybko, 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 mamy 20 sekund, mamy 20 sekund, wszystko, wszystko musimy zebrać. Ja nie mogę, szybko! 15, 14, 13, ja nie mogę! Dobra, chwila, czy tutaj coś jest? Niech tutaj coś będzie. Okej, Lucky Puppy, what the fuck? O, diaksy, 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 diaksy. Ile mamy czasu? 3, 2, 1. Wow, skończył się czas. Tak naprawdę to nic nie dzieje i zostawia się tylko coś takiego, więc naprawdę nie jest źle, szczerze mówiąc. Spadaj. A, on jest dobry, zapomniałem. No to nie spadaj, nie możesz ze mną zamieszkać. Możesz być moim najlepszym przyjacielem, bałwanku. Albo i nie. <laughs> Jestem okropny. Dobra, dobra, nieważne. Może trochę znormalniejmy. W ogóle zapraszam was do wysyłania mapek do mnie. Możecie wysyłać mapki Lucky Blockowe, jeżeli jakieś zrobicie, bo dawno bardzo nie dostałem żadnych mapek Lucky Blockowych, a w sumie to jest spoko seria i dużo osób pisze, że no tęskni za nią, a ja, no jak tęsknicie, no to słuchajcie, to co się ze mną dzieje? Levitation przez 30 sekund? Chwila, o, patrzcie, jeżeli nie wiecie, jak przetrwać levitation, to słuchajcie, zatrzymujecie się pod takim drzewkiem, wtedy żadna lewitacja was nie zabije, ale słuchajcie, ja się tego nie boję, ja się tego nie boję, ja tutaj mogę latać. Ja jestem królem latania, jestem królem przestworzy i zabiję koty. Bang! Oh yeah! O, o, mój gep... Oh yeah! Zniszczmy koty. Chwila. O, ała, to trochę mnie zabolało. Ale niszczenie kotów było spoko akurat, co nie? A, Tritsus versus koty, dobra. Wszystko straciłem niestety na zabijaniu tych kotków biednych, ale... O nie. Czy ja mam... O, ciastko. Widzicie? Wszystko ma swoje dobre strony, słuchajcie. Może i teraz siedzę w lawie i płonę i nic nie mogę z tym zrobić, ale za to mam ciacho tutaj. Mogę je zjeść sobie. Czemu to tak wolno mnie zabija? No dobra, już. Co cię nie zabije, to mnie wzmocni, a to mnie zabiło, więc nie jestem ani trochę mocniejszy. Aaaa! Spadaj. O nie!
Mamo, ja chcę tutaj. O! Co jest gorsze? Diaksy czy ładowane creepery? Ja nie mogę, nie wiem, co jest gorsze. O! Dobra, spokojnie. 8 sekund, 8 sekund wytrzymajmy. Wtedy one znikną może, albo się po prostu oszukuje, że się znikną. O! Zniknęły. Dobra, ludziska. Jednak nam się... Co się... Wow, bo to jest Lucky Sword. O, to wybucha, bo to jest TNT Lucky Block oczywiście. Mogłem... O! Wow, wow, tego to by nie przeżył nawet król Minecrafta, kurde. Bo król Lucky Blocków, czyli ja tego nie przeżył, to... Ty! O! Wow! Wow, kurczacza apokalipsa! Czacza, tańczymy czacze, kurczacze. Chwila, tutaj w ogóle się zrobiło trochę tak słabiasto, więc ja bym zrobił, o, tak, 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 tak. Halo, przepraszam. O, o. Widzę Zygmunta. Zygmunt, co robisz? Co się... Zygmunt! Masz. Już po tobie. Oh yeah! Koniec, to była śmierć Zygmunta. No, nie wiem, może Zygmunt nie zasługiwał na nią. Napiszcie w komentarzu: Zygmunt, będę za tobą tęsknił. Creeper Zygmunt, nasz król. Nie, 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 nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, głupoty gadam tak naprawdę. To... Co się stało właśnie? Co się stało? O co chodziło? W sensie... Ja nawet nie mam pojęcia, co się stało. To działo się tak szybko. Wow, jestem żniwiarzem śmierci. Czyli teraz jestem niezniszczalny, przepraszam. Jestem nieśmiertelny. Jestem tu turbo żniwiarz śmierci Tritsus, który niczego się nie boi, który otwiera lucky bloki. O, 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 ała. No to, jak to mówią, kto mieczem wojuje, ten od miecza ginie. No właśnie, to się teraz stało w moim przypadku także, że od miecza zginąłem, więc niestety. O, to jest takie piękne, ja chcę być z nimi. Ui. Chyba właśnie zrobiłem coś głupiego, bo mam 30 level, a go straciłem tak po prostu, a nie, nie tracę levela, bo mam keep inventory. Oh yeah, nie zrobiłem nic. Kurczak, żegnaj. Yeah! <laughs> Ojej, lucky bloki są superowe. No już naprawdę się stęskniłem za ich otwieraniem. Kiedyś to była taka moja seria, ludzie, taka moja seria, kurde, główna seria. Co jest? A! Ogień! O, ile ich było, nawet żniwiarz Tritsus sobie nie O, dobra. Ty. To są niewidzialni Minecrafterzy, którzy chcą mnie zniszczyć. Dobra, spokojnie. Spokojnie, nic złego się nie wydarzyło, okej. Dobra, to tutaj jeszcze musimy zniszczyć trochę tych astrali. Spokojnie. O nie!
To, tak, to powstrzymuje te gwiazdki. Wow, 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 dobrze, że nadal mam refleks jednak. Tego się, słuchajcie, nie zapomina. Jak raz się było królem Lucky Blocków, to jest się nim na zawsze. To już pamiętacie, co tutaj trzeba zrobić, jak nad wami... O! Jak nad wami się takie coś pojawi, to od razu bloczek w dłoń, stawiacie pyk! A mięso tylko mam, a to sobie w takim razie mogę zjeść zawsze, no ale... Dobra, nieważne, nieważne. O, o. Okej. O! Tutaj nadal są te typy? What the fuck? To już was nie ma. O, oni są potężni. W ogóle co to są za typki z tymi mieczami? Ja nie mam pojęcia, bo są niewidzialni, więc nigdy nie widziałem ich twarzy. O nie, koniku! Koniku, nie! Jak koń dealera, o nie. Ja cię uwolnię, uwolnię. O nie, nie mogę tego wykopać. Koniku! Nie umiera! O, zabiłem go jeszcze bardziej. No dobra. Koń! O! Ty żyjesz! Bo to jest nieśmiertelny koń! To jest super nieśmiertelny koń Tritsusa. Wskakuj tutaj. Nie bądź... No nie bądź kaleka, koniu! Wskakuj. Robimy opening wspólnie teraz. Zenon koń i Jeż Tritsus. Okej, nie, koń Zenon bardziej by pasowało. To by brzmiało trochę jak nazwa mojego kanału, nie? Zwierzę i imię. Dobra, zostawmy konia w takim razie w jakimś lepszym miejscu. Okej, konik. Zostań tutaj. No co za debil! Zadałeś spaść! No i co? I co? Było? Było się nie słuchać? Teraz będziesz w przestworzach na zawsze leciał. Kurde, jak jesteś nieśmiertelny. No i ten konik to jednak... Kto od masła wojuje, ten od masła ginie. Rozkopuj to, rozkopuj to, dobra. No dobra. Bo w tych pajęczynach tak wolno. O nie, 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 nie. Powiedzcie mi, że to nie jest, kurde, prawda. Ja chcę tutaj. Dobra, jesteśmy, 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 spokojnie, spokojnie. O, TNT bloczki to są moje ulubione. W ogóle możecie mi pisać, jaki byście chcieli Lucky Blockowy challenge też w komentarzu. Okej, był remis. Był remis, widzieliście to wszyscy. O, dobre, dobre. Ło, bo ja w ogóle zbroi nie mam, czy ja nubem jestem jakimś, przepraszam bardzo. Dobra, tutaj mamy takie coś, a tutaj jeszcze klatę widziałem. Dobra, jakaś klata taka. Coś się teraz dzieje, no super, zlagowała mnie kompletnie. Nie mam pojęcia, co ona robi, ale nieważne. O, o. Wow, dobra. Chyba jednak trochę ta zbrojka mnie ochroniła, bo nie to... Coś się dzieje teraz, przepraszam bardzo, time set, time set, dawajcie time set. Time set 1. Halo? No dobra, naprawiłem grę, widzicie. Wow, tu tyle spadło tego TNT w ogóle, że znowu nie mamy tych struktur przeklętych, tylko mamy, widać, ile lucky bloków nam zostało do rozwalenia w naszym super turbo openingu. Co się właśnie wydarzyło? Co to jest? Co to jest za, kurde, futrzak?
W sensie chciałem powiedzieć pchlarz, że wiecie, jak takie zwierzę jakieś. Tyle, o, dobra, musi być ładnie wszystko, dobra. Okej, pięknie, teraz wrzućmy ciastko. Co nam da ciastko? Halo. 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 Czemu się nic nie pojawiło? Halo. Nie rozumiem. O! Zostaw mnie. Ile ich jest? Zostaw mnie. Dobra, zostawił mnie. O! Uuu, czy to... Wiecie, co to Co to? Chwila. Co to jest? Co to jest? Paralotnia? I co ja mogę nią zrobić? Oh yeah! To było bardzo mądre. Co daje ta paralotnia? Czemu ona jest przyczepiona do mojej głowy, a nie do mojej szyi? I co, ja wolniej spadam? Tak, dużo wolniej spadam. Dobra, czaję. Rozumiem to w pełni. Co ja właśnie zrobiłem? Dobra, wleciałem do tej lawy, tak naprawdę to wiedziałem w sumie, co zrobiłem. Okej, w każdym razie bardzo dziwny item, paralotnia, what the fuck. I w ogóle ten hełm. What the fuck, man? O co chodzi? O co chodzi z takim hełmem? Dobra, bierzemy dalej to. O, nie, tylko nie Wither, proszę, tylko nie Wither. No ja nie lubię Withera. Nie lubię Withera. Nie ma go? O, poszedł na dół. Nie wracaj. Oh yeah, dobra, Wither pokonany. To była naprawdę epicka i trudna walka, zdecydowanie. Zdecydowanie tak, Tritsus. Była bardzo trudna. O! Kusi mnie to. Dobra, nie mogę się powstrzymać. Bang! <laughs> O, biedna owca. Dobra. Uuu, nie! Czemu? Czemu? Chwila, ja wiem, co ja zrobię w takim razie. Ja zrobię coś, o co nawet Einstein by się nie pokusił. Chwila. Tylko, kurde. Przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo. Co to za traktowanie youtubera? Co to za traktowanie Jeża Tritsusa? Przepraszam bardzo. Ja nie rozumiem. Ja nie... Kurde, dobra, chwila. Tutaj już go nie ma, dobra. Tutaj już go nie ma. To słuchajcie, zrobimy bardzo bezpieczne bardzo bezpieczną podłogę, dzięki której nie będziemy spadać do tej lawy. To chyba, no to bardzo bezpieczna podłoga. Chyba przyznacie mi, że to bezpieczne. Okej, co tutaj mamy? Nie mam pojęcia. Dobra, tutaj mamy jakieś... O, świniaka tutaj mamy. Tutaj mamy ten laga. O! Podłoga się popsuła. Jakby co? Jakby ktoś nie wiedział, co się stało właśnie, to podłoga, którą zrobiłem, się popsuła. Timeset naprawi grę. Weather clear jeszcze... A, nie mam weather clear. Ukośnik. Czy Wither nadal tu jest? Czy on jest głupi jakiś? Przepraszam bardzo, co jest?
Weather clear. No dobra, udało się. Czy ty, Witherze, kurde... Uuu, ta zbrojka też ma ładne oczka. A, o, to jest... Wow, teraz wam pokażę, patrzcie, patrzcie. Pyk. Domek z grzyba. O, widzicie? Widzicie? Roxem Beby mi pozazdrościł nawet takiego domku z grzyba. Wow, jest kozacki. Widzicie, jaki ładny? Naprawdę super. Domek z grzyba z Lucky Block, polecam wszystkim. Okej, otwieramy dalej w takim razie. Bo jeszcze trochę nam zostało do skompletowania challenge'a. Pyk. Okej. Uuu, tutaj jest wejście do netheru Lucky Blockowego. Wow! Co się stało? Kim ja jestem? Gdzie ja jestem? Co się dzieje? Co się... Oj, Minecrafta zamknąłem aż. Co się dzieje? Co się... Co to? O, to jest jakaś super ultra łopata, która wszystko ma na hita. Chwila, czy ona też ma Withera na hita? Zaraz zobaczymy. Wither, gdzie jesteś? Wither? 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 Czekaj, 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 czekaj! Mówiłem ci, nie bij mnie. Ja nie mogę, dobra, chwila. Dobra, Wither jest tu. Uderzmy go tym, uderzmy go. Pyk! O, on jest jednak mocny dość. Popsuł portal? Co za typo? On umie psuć obsydian i nie wiedziałem o tym w ogóle. Okej, rozumiem, rozumiem. Jesteś na mnie wściekły, dlatego że twoja mama mnie nie lubi, ale żeby od razu mnie zabijać, to przesada. Okej. To tutaj się wkopujemy. Dobra. Wiecie co? Chyba to już jest zbyt wszystko popsute, żeby dalej otwierać. Więc myślę, że to by było na tyle tego openingu. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Pamiętajcie, wysyłajcie mi własne mapki. Fajny ten domek jest swoją drogą. To było na tyle. Na razie. Pdż.